Pod jednym z ostatnich filmów zostałem zapytany o to, jak wygląda moje przygotowanie do wyścigu, jak wygląda przygotowanie do nowego toru, dlatego pomyślałem, że zrobię taki troszkę inny film, bardziej roboczy, żeby pokazać Wam, jak to wygląda od kuchni. W tygodniu, w którym to przygotowuję, jedziemy w Global M X pięć Cup Summit Point Raceway. Tak wygląda nitka. Jak należy taką nitkę analizować? Pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, to zidentyfikowanie prostych oraz fragmentów, gdzie prawdopodobnie będziemy jechali bez odjęcia gazu. Dlaczego to takie ważne? Do momentu kolejnego dohamowania będziecie mieli gaz w podłodze. Dlatego najważniejsza praca do wykonania jest tutaj. Co ma kluczowe znaczenie? Po pierwsze, jak długi będzie fragment z gazem w podłodze, a po drugie, jaka będzie wasza prędkość na wyjściu z zakrętu. Jeśli popełniliście wcześniej błąd, to będziecie tracić przez całą długość tej prostej do momentu osiągnięcia prędkości maksymalnej albo do kolejnego dohamowania i trzeba się z tym pogodzić. Na tej podstawie wiemy, że najważniejszymi zakrętami, na których powinniśmy się skupić na Summit Point, będzie sekcja siedem, osiem, dziewięć oraz dziesięć. To są najważniejsze absolutnie zakręty i to są zakręty, które można by było podsumować sformułowaniem największe ryzyko i potencjalnie największa nagroda. Drugim priorytetem będą zakręty jeden, dwa, natomiast na koniec zostawiamy sobie sekcję pięć, sześć, siedem. Tutaj mała gwiazdka, jak widzicie, wyjście z szóstki e, prowadzi do najważniejszego fragmentu, do najważniejszego zakrętu, do siódemki. Także oczywiście jest gdzieś pewien kompromis. W ten sposób patrząc, będziemy musieli koncentrować się na najlepszym wyjściu z szóstki. Omówmy sobie jeszcze najważniejszą sekcję zakrętów, czyli siedem, osiem, dziewięć. W przypadku sekwencji zakończonych prostą, znowu najważniejsze jest wyjście z ostatniego zakrętu, dlatego priorytetem będzie dziewiątka, a nasza linia w ósemce i w siódemce będzie skonstruowana w taki sposób, żeby do tej dziewiątki jak najlepiej się ustawić. To znaczy, że zakręty siedem, osiem niejako poświęcamy, żeby najlepiej ustawić się do dziewiątki, ponieważ w ten sposób najwięcej zyskamy. A czy musimy? Rozbijmy tę sekwencję na osobne zakręty. Narysujmy sobie teraz typową linię wyścigową dla tych zakrętów. Po wyświetleniu wszystkich trzech naraz widzimy, że to się nam nie spina. Dlatego, żeby mieć jak najlepszą prędkość i jak najszybciej wejść na gaz, musimy zacząć od T dziewięć i patrzeć wstecz. Wiemy już, że jest to tor bardzo szybki z dużą ilością prostych. To oznacza dwie rzeczy. Po pierwsze, priorytetem jest unikanie zwalniania więcej niż jest to absolutnie konieczne, co w przypadku M X pięć jest jeszcze bardziej kluczowe ze względu na niską moc samochodu.
A druga rzecz to to, że struga jest niesamowicie silna. Co to oznacza w warunkach wyścigowych? To oznacza, że trzeba walczyć mądrze. Jeśli jesteśmy na prowadzeniu, to priorytetem powinno być zerwanie strugi, natomiast jeśli gonimy, to priorytetem powinno być pozostanie w strudze. Jeśli decydujecie się na jakiś manewr, to wtedy, kiedy jesteście absolutnie pewni, że zakończy się on sukcesem. Jeśli będziecie walczyli za wszelką cenę, prawdopodobnie reszta stawki was połknie. Jeśli uwikłacie się w walkę z innymi i samochody przed wami wam odjadą, prawdopodobnie samodzielnie już ich nie dogonicie. Potrzebne wtedy jest stosowanie e, po prostu współpracy z innymi kierowcami, tak zwany bump draft, to znaczy wydajecie cień, a ktoś z tyłu jeszcze lekko was popycha, przez co razem wspólnie jedziecie z wyższą prędkością, natomiast o takie coś jest ciężko na niższych splitach. A jeśli chcecie walczyć, to gdzie zaatakować? Bardzo dobre pytanie, natomiast myślę, że to jest coś, co zasługuje na osobny film. Dajcie znać w komentarzu, czy interesowałyby was takie poradniki dla początkujących i wtedy pomyślimy. Teraz już po takiej krótkiej analizie nitki jedźmy na tor, zobaczmy, jak to wygląda na miejscu. Sim odpalony. Nie uciekaj. I przechodzimy do jazdy. Wiemy już mniej więcej, jak wygląda tor. Teraz musimy sobie zweryfikować to na żywym organizmie. Jak widzicie, mój najlepszy czas to jeden dwadzieścia jeden cztery pięć siedem. Optymalny jeden dwadzieścia jeden zero. Będziemy za chwilkę nagrywali hotlapa, zobaczymy, ile, ile uda się uzyskać. Summit Point to jest w ogóle tor, z którym chyba miałem najwięcej do czynienia. To jest w ogóle tor, na którym przejechałem swój pierwszy wyścig. Pewnie mieliście okazję obejrzeć go na kanale. Wyścig, który oczywiście skończył się dzwonem. Wyleciałem w ogóle gdzieś w bariery, w reklamy nawet. Nitka niestety nie da nam wszystkich informacji. Nie wiemy, jaka jest szerokość, nie wiemy, jakie jest nachylenie konkretnych zakrętów, jak wyglądają limity toru, z których krawężników można korzystać, a z których nie. Jedna ważna rzecz. Zachęcam wszystkich do korzystania z hotlapów, ponieważ to sprawi, że będziecie mogli o wiele szybciej zacząć jechać właściwym tempem, dlatego że będziecie mieli wstępne informacje odnośnie tego, jak wygląda ogólny rytm, na co zwrócić uwagę, jakie są punkty referencyjne odnośnie hamowania skrętu, a to bardzo dużo pomaga. Natomiast warto jest rozumieć, w jaki sposób dochodzić do tempa na konkretnym torze, ponieważ nie zawsze znajdziecie ten konkretny wariant toru i samochodu. Różnią się też setupy, także takie papugowanie nie do końca będzie łatwe, jeśli chodzi o znajdywanie już ostatnich tych dziesiątych i setnych sekundy. A druga sprawa to też to, że Oglądanie hotlapa w momencie, kiedy wiecie, na jakie rzeczy zwracać uwagę, sprawi, że będziecie w stanie o wiele więcej wyciągnąć przy takim obejrzeniu, niż polegania tylko i wyłącznie na tym, co usłyszycie z samego filmu. Dojeżdżamy do zakrętu numer jeden. Pierwsze, co widać, to to, że mamy pachołki, które wyznaczają nam e, moment hamowania. Hmm, czyli już pierwsza rzecz. Ok, fajnie, są znaczniki, ale one mogą zniknąć, więc to jest coś, na co trzeba być uczulonym. Tablice, pachołki to jest niestety coś, na czym łatwo jest polegać, ale jednocześnie może zniknąć z toru w momencie, kiedy wydarzy się jakiś incydent. T jeden. Jeśli chodzi o sam kształt, pamiętamy z nitki toru, podobny do paraboliki na Monzy. Jest to zakręt, gdzie będziemy jechali e, tak, aby jak najszybciej wejść na gaz. Widzieliśmy, że po wewnętrznym mamy wysoki krawężnik, więc to będzie coś, co na pewno e, wybije z rytmu auto. Off-tracka nie sprawdzimy, bo jedziemy za wolno. Czyli tak, wiemy, że z jedynki trzeba szybko wejść na gaz. E, długi zakręt, bo sto osiemdziesiąt stopni, więc prawdopodobnie dwa szczyty. E, albo właśnie złapanie wczesnego szczytu, jak najszybsze wyjście na gaz i wykorzystanie całej szerokości toru. Sprawdzimy sobie, jak to wygląda. Dwójka, lekko pod górę, również pachołki i widzimy, że zakręt się wspina. Krawężnik tutaj po wewnętrznej jest pochylony, powinno być ok. Tutaj lekko wjeżdżamy na górkę, także auto będzie miało dekompresję zawieszenia, więc może być lekki tył. W M X pięć to nie powinien być problem przy tej prędkości, ale warto o tym pamiętać. Co naj-, co najważniejsze, płaski, ładny krawężnik, więc warto go wykorzystać. Limity toru potem sprawdzimy sobie już przy jakimś lepszym tempie. Znowu jedziemy z górki. Mamy szybki prawy, krawężnik z takich, co potrafią zamordować. I dohamowanie, mocne dohamowanie z górki, więc będzie troszkę ciężej zatrzymać samochód. Po wewnętrznej krawężnik dość wysoki, znowu po zewnętrznej płaski, jest to pewnego rodzaju chyba zasada na tym torze. I bardzo ważna rzecz, widzieliśmy, że mamy od zakrętu numer dwa długi, szybki odcinek, mocne dohamowanie i zaraz mamy kolejny wolny zakręt w prawo. Zaczyna się ta sekcja, o której mówiłem, że będzie to bardzo kluczowe, jak wyjdziemy, jak szybko wejdziemy na gaz, żeby potem przez tą kolejną, e, przez tą kolejną sekcję, przez ten kolejny fragment jak najwięcej zyskiwać. E, przejdziemy sobie, cofniemy sobie troszkę.
Przez to, że mamy sekwencję dwóch wolnych zakrętów, e, musimy od razu pamiętać o tym, że tutaj zaraz będzie hamowanie. Mm, będziemy musieli sobie lekko dohamować, więc forsowanie jakiegoś turbo tempa w tym poprzednim zakręcie, w tym dohamowaniu z górki i skręcie w lewo, nie ma większego sensu, bo jeśli nawet zyskamy trochę, to zaraz tutaj trzeba będzie prędkość, którą potencjalnie nabierzemy, z którą potencjalnie przejedziemy szybciej, trzeba ją będzie zredukować. Także ten zakręt za nami to jest typowy przykład zakrętu, gdzie ryzyko, że coś pójdzie nie tak, jest bardzo duże, bo przed sobą mamy trawę, wypadamy po prostu i e, może to być nawet koniec wyścigu, jeśli zaliczymy jakiegoś dzwona. Natomiast jeśli zyskamy, to i tak potencjalnie niewiele. I to jest typ zakrętów, który zdecydowanie zostawiamy sobie na sam koniec, jeśli chodzi o to, w jakiej kolejności będziemy ćwiczyli, e, jak będziemy układali sobie priorytety odnośnie tego, e, na czym skupiać naszą uwagę. Dobra, mamy sekwencję zakrętów sześć, siedem, osiem albo siedem, osiem, dziewięć, już nie pamiętam. I tak, widzimy, że jest to zakręt z krawężnikiem po wewnętrznej taki, który w wolnych zakrętach może być dobry, bo może nam pomóc ewentualnie obrócić auto. I tak, na wyjściu krawężnik, z którego można skorzystać. Pytanie, czy nie będzie śliski. Widać nawet ciemną linię, jak mniej więcej się układa to wszystko. I w momencie wejścia na gaz, tutaj to wszystko powinno być do przejechania na wklepanym. Ten zakręt widać, że jest nawet pochylony, będzie tam ładnie, ładno, ładnie trzymał auto. Na wyjściu mamy znowu szeroki, płaski krawężnik i dojeżdżamy do dziesiątki. Ostatni tor, ostatni zakręt. Stosunkowo w porządku krawężnik na wejściu. Na wyjściu bardzo szeroko. Limity toru, piach. Mm. Czyli cały ten asfalt jeszcze za krawężnikiem jest do wykorzystania. I znowu mamy prostą start meta. Robię sobie znacznik po to, żeby jak coś móc cofać się do tego okrążenia. Obejrzałem sobie hotlapa, wiem, jak wyglądają znaczniki hamowania, że najpierw jest to chwilę przed tym drugim pachołkiem, wczesne wejście na gaz. Spróbujemy sobie różnych wariantów odnośnie tego, czy wyjazd troszkę szerzej, czy jednak trzymać się blisko wewnętrznej. Tutaj wiem, że znacznik to jest mniej więcej ta droga asfaltowa. I zaraz wejdziemy sobie na tempo jakieś takie bardziej wyścigowe i spróbujemy wykręcić hotlapa. Jeszcze widać, widać czuć, że opona nie trzyma.
Tutaj ważne będzie nieprzegięcie. Yy, mamy gaz, mamy skręt. Bardzo łatwo jest przegrzać przednie opony, jeśli będziemy od samego początku zadawali zbyt mocny skręt, bo przód będzie się grzał. E, także to są też takie rzeczy, o których warto pamiętać. Robię sobie marker przed rozpoczęciem nowego okrążenia. Wtedy będę miał liczony faktycznie czas kółka, nie będę miał informacji o tym, że kółko było niepełne. Tu ewidentnie mogę zrzucić do jedynki i hamować później. Wiedzieliście, że już byłem na tyle wyhamowany, że spokojnie mogłem kierować auto do wewnętrznej, ale nie robiłem tego, bo bałem się, że uderzę mocno w krawężnik. Tu troszkę za późno zahamowałem, powinienem przy tej drugiej drodze asfaltowej. Ok, także do, do zapomnienia ten sektor. Tutaj trzeba zdecydowanie starać się jechać bliżej, żeby skończyć bliżej prawej strony. Też można by było na jedynkę próbować zrzucić. Tu zdecydowanie jedynka, bo pomoże nam w rotacji. Wypuszczenie auta na zewnętrzną da nam więcej miejsca na wyjściu. Wciąż to jest nie do końca to. Postaramy się dopracować tą jedynkę. Troszkę późniejszy skręt. Troszkę dłużej na hamulcu lekko zostać, żeby obrócić auto. Tu już przesadziłem. <clears throat> Nie ukrywam, korzystam sporo z Active Reseta, bo po to to jest. Patrzcie, jak co nam się dzieje z deltą. Tutaj skiepściliśmy. Ewidentnie skiepściliśmy, ale widzieliście, co się dzieje, co się dzieje z deltą. Właśnie podchodząc świadomie do tego, co się dzieje z autem, a co ja chcę zrobić z autem. Jeszcze raz.
Zaryliśmy. To nie o to chodzi. To się może wydawać e, takie bardzo roztrzepane, że ja co chwilę resetuję, ale to jest tylko i wyłącznie po to, żeby zebrać informacje odnośnie tego, jaki jest najszybszy sposób przejechania tych zakrętów. Natomiast później oczywiście będzie próba skręcenia tego o jeden do dwa procent w dół, żeby zlepić z tego kółko, a potem jak już się złapie rytm, to wtedy popracować nad powtarzalnością. Ale wciąż delta w dół. O to chodziło, dokleiliśmy do wewnętrznej. Pozostać teraz blisko prawej strony i nie przesadzić z hamulcem. Uuu, patrzcie, co się dzieje z deltą. I mimo takiego bałaganu, to też pokazuje w ogóle, jaki ja progres wykonałem w momencie, kiedy zacząłem robić serię karierę dzielnego simracera.
That was your fastest lap of the session.
Dzięki temu po prostu, że, że jeżdżę regularnie. Za mocno. Za mocno wyhamowałem. I trójka. Zdecydowanie trójka. Teraz widzicie, cały czas ten czas tracę. Dopiero tutaj mam szansę się zrehabilitować, ale zdecydowanie na tym dohamowaniu za późno, za późno hamuję. I to jest to, o czym mówiłem. Ja próbuję urwać tutaj coś, a, a to jest akurat ten moment toru, gdzie urywać nie należy. Tu trzeba pojechać zachowawczo. Tutaj można tylko stracić e, i ewentualne urywanie setnych albo dziesiątych trzeba zostawić na później. Przypomnę wam, że zaczynaliśmy e, z najlepszego kółka jeden dwadzieścia jeden cztery. Pierwsze kółko, które poskładałem, jasne, no trwało to trochę, ale to jest jeden dwadzieścia i dziewięć dziesiątych. I widzieliście, co się działo w ogóle, jak tam ta jedna sekcja całkowicie była położona.
I nie czekać. Nie pozwoliłem autu się obrócić, się skręcić i już chciałem wchodzić na gaz. Niecierpliwość. Typowy błąd. Niestety, yy, widzicie, kontakt z krawężnikiem nawet lekki sprawia, że ten tył zaczyna już lekko się odbijać jak piłeczka. Nie potrafię przełożyć tej mocy na asfalt. I z tego jest kaskada cała rzeczy. Za wcześnie, za ostro na gaz. Eee, przy hamowaniu jest obciążony przód, odelżony tył. Szybkie wejście na gaz sprawi, że tej przyczepności po prostu na tyle nie ma. Należy troszkę poczekać i dopiero ona się pojawi. Nie, naj, nie najgorzej, nie najlepiej. Mega rotacji dostało auto w momencie, kiedy zrzuciliśmy do trójki. Nie wiem, czy to jest najlepszy wariant, jeśli chodzi o przejazd tego. Troszkę za ciężka noga, widzicie, co się dzieje. Opony już są po prostu spalone na tyle. Ale spróbujemy auto utrzymać. Aaaa. Tył przegrzany. Ale dobra, już jest jakieś tam consistency. Jakaś powtarzalność.
New fastest lap for you.
Troszkę mniej hamulca na tym kiepskim trail brakingu. Patrzcie, co się dzieje na delcie. Ile tu jest jeszcze do urwania? Szkoda. Wszystko to takie troszkę na sto jeden, sto dwa procent.
Troszkę lżejsza noga, troszkę mniej obrotu na kierownicy. I tutaj naprawdę zyskać będzie można masę czasu, bo każdy ten uścisk, każde te płużenie przodem sprawia, że tracimy cenne sekundy. Też to troszkę wszystko rozsunięte, ale na szczęście nie wypadliśmy tak gorąco na ten ostatni łuk. Szkoda. Troszkę późno i tu brakuje potem tej szerokości i jednak zdziera się cały czas te przednie opony. Cały czas robię jeden błąd, to znaczy próbuję jechać ten zakręt na wklepanym, a tak naprawdę zaraz jest e, miejsce, gdzie ja hamuję. To nie ma sensu, lepiej odpuścić gaz i lepiej się ustawić do tego zakrętu. Zdecydowanie czyściej przejechana ta sekcja, no ale pozostanie na czwórce nie wchodzi w grę. Czas złożyć z tego kółko.
Trochę zatrzęsło, ale teraz zaczniemy pewnie tracić za chwilę. No, jednak nie. O, jednak. Muszę wchodzić na tą czwórkę i potem zrzucać, bo brakuje mi już prędkości. Tył mi się już zaczął turbo ślizgać. Musiałem się ratować. jeden dwadzieścia siedem wcześniejszy, będziemy mieli jeden dwadzieścia cztery.
That was your fastest lap of the session.
Dobra, udało się wykręcić jeden dwadzieścia cztery cztery cztery. Powiem szczerze, że e, pewnie jeszcze z dwie dziesiątki bym urwał, ale to już jest takie mega, mega wyciskanie, a chciałbym się iść pościgać. Także tak ogólnie wygląda u mnie uczenie się nowego toru. E, widzicie, że dało się zejść z jeden dwadzieścia jeden siedem na jeden dwadzieścia cztery jako moje najlepsze okrążenie. Dajcie znać, czy wam się podobało. I co? Idziemy się ścigać. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się, cześć.